Jak kiedyś Gabino, Matias, ty i ja. Też bym tego chciał. Ale to niemożliwe. Spójrz na to z perspektywy. Daj mi chociaż pogadać z żoną i zażegnać konflikt. Boże święty. Chwileczkę. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Gdzie pan Rowra? W domu. Kiedy to się stało? W nocy? Kiedy spała? Tak nagle? Przecież Ines nie była w ciężkim stanie. Pozory, Matias. Ale co ja wiem? Jestem w nie mniejszym szoku niż ty. Bardzo ci współczuję. Taka była wola Boga. A ona już z nim jest. Jestem żałosnym, nic niewartym człowiekiem. Nie mów tak, to prawda. Boleję nad tym, że ją zdradziłem. Jestem najgorszym z ludzi i nie zasługuję na wybaczenie. Nie zadręczaj się. Najważniejsze jest to, że uczciwie to odpokutowałeś. I dziękuj Bogu, że Ines się nie dowiedziała, bo nie zasłużyła na dodatkowe cierpienie. Co powiem dzieciom? Jak wytłumaczę, że już nie zobaczą matki. To no tragiczne, że nie zdążyły się z nią pożegnać. Ale już za późno, by tego żałować. Powinienem jej posłuchać i natychmiast je tu ściągnąć. I tak już by nie zastały jej przy życiu. Przygotować kościół do czuwania przy zwłokach? Dziękuję, ale nie będzie czuwania. Dlaczego? Zwłoki zostaną zabalsamowane, żebym mógł je zawieźć do Guadalajary. Chciała spocząć w rodzinnych stronach, obok rodziców. Dzieciaki są urodziny, po co je męczyć podróżą? No to chociaż odprawię nad jej zwłokami nabożeństwo. Mieszkańcy San Pedro bardzo ją kochają i wielu z nich zechce ją pożegnać. Zobaczcie. Odpraw mszę. Musisz być silny, Gabino. Dzieci potrzebują Twojego wsparcia. Gdzie będzie czuwanie? Nie wiem. Paulino nie wraca. Dokąd go poniosło? Jeśli był w mieście, to już na pewno wie. Złe wiadomości mają skrzydła. Możliwe. Chciałabym pójść z Asuncją. Na pewno bardzo cierpi, a nikt o niej nie pomyślał. Dobrze? Pójdziesz z nią. Ale najpierw przebierz Lucresię. Niech będzie gotowa. Zabierzesz ją na czuwanie? Jest jeszcze za mało. To nieprzyjemny obowiązek, ale powinna w nim uczestniczyć. Niech wie, że życie nie zawsze jest różowe. Cesar też pójdzie. Nie. Ostatnio kaszlał, a przy swojej wrażliwości może doznać szoku. Nie widzisz, jak różnie traktujesz córkę i syna? Nie zaczynaj. Lukresję traktujesz surowo, a Cesara nieustannie rozpieszczasz. Wystarczy. Nikt mi nie będzie prawił kazania. Za kogo ty się w ogóle uważasz? Prawda, w oczy kole, ale ktoś ci ją musi powiedzieć. Nie zapominaj się. Wprawdzie wychowałaś się w domu moich rodziców i znamy się od dziecka. Ale nie masz prawa mnie pouczać. Podaj mi szal. Nie nadużywaj mojego zaufania, bo przypomnę Ci gdzie Twoje miejsce. Nie trzeba.